Prawo na 25. Jesteśmy na Missionary Hill.
Ja pierdolę.
Heniu, weź chwilę zwolnij.
A, bo chciałem się pytać, czy zaczynasz już zabawę, ale to...
Nie, Nie.
no dobra.
Nie, jeszcze nie. Znaczy, generalnie jest bordowy, nie, ale jeszcze nie, poczekaj.
Dobra.
Co możemy na bordowym?
No jest bordowy, mówiłem, że
Wszystko z głową.
Wjeżdżamy na 2-7 w kierunku dopiero.
Co zbudowaliście?
Czekajcie, ktoś zbudował.
Jesteśmy wysokość Rainbow, 2 2 6 w stronę FedExa.
Do ile? Trzymajcie szachownicę.
Oj, poszedł.
Mamy moka, nie? Sadkę.
Co wy robicie?
Pojechało kurwa z 12 jednostek pizdu. Ale
Masz tu Ken Chipsa i Umexa.
Tak, jest, mam.
Neguję, nie dostał.
To dopiero początek.
No jaki zjeb jesteś kurwa.
Skracamy na 20. Lecę do wody, nice serwer.
Nie widzisz to ten Turek?
I kierowca jaki.
Kierowcy tu nie ma. On
Aha, i ten Turek się
Weź spróbuj coś z tym zrobić.
Sorry. Sorry.
Teraz jak mnie słychać?
Nie, szumie dalej.
O,
Brawo.